Słońce dopiero wzeszło nad spokojnymi przedmieściami Aspen w stanie Colorado, gdy Elżbieta Nowak zadzwoniła do drzwi szklanej i kamiennej rezydencji. Mieszanka niepokoju i ciekawości ogarnęła jego serce. To był jej pierwszy poranek w roli osobistej asystentki Wiktora Zielińskiego, zamkniętego w sobie, temperamentnego milionera, który stracił władzę w nogach na skutek tajemniczego wypadku. Nic w tej nowej pracy nie wydawało się zwyczajne, a e-mail, który otrzymał, to potwierdzał: całkowita dyskrecja. Zaufanie jest ważniejsze niż doświadczenie. Wiktor nie przywitał jej w drzwiach. Osobą, która ją prowadziła, była milcząca pielęgniarka, która nawet się nie uśmiechnęła, jedynie lekko skinęła głową. Wnętrze domu emanowało chłodnym, wyrachowanym luksusem, z meblami zaprojektowanymi w europejskim stylu, dużymi oknami i ciszą. Bardzo cicho. Kiedy w końcu weszła do pokoju Wiktora, Elżbieta zobaczyła go po raz pierwszy. Siedział na wózku inwalidzkim z włókna węglowego, miał bladą twarz i starannie przyciętą brodę. Jego szare oczy przyglądały się jej z niepokojącą intensywnością. Przyszłaś, powiedział, jakby wątpił, że ona się pojawi. W pierwszych minutach rozmowy Wiktor był bezpośredni. Chciał, żeby Elżbieta zajęła się wszystkim. Dosłownie wszystko. Od przygotowywania posiłków po pomoc w dbaniu o higienę osobistą. Elżbieta zawahała się. Wcześniej pracowała jako opiekunka, ale to nic w porównaniu z odpowiedzialnością, jaka ciążyła na tak silnym i złamanym mężczyźnie. Było w nim coś, co zdawało się być gotowe do rozpadu. A jednocześnie coś, co zaciekle ukrywał. W ciągu dnia Elżbieta poznawała szczegóły rutyny. Leki o stałych porach, masaże lecznicze, diety opracowane przez dietetyków. Wiktor nie przyjmował gości, nie odbierał telefonów i nie opowiadał o swojej rodzinie. Dowiedziała się od pracownika, że wypadek miał miejsce zaledwie 6 miesięcy temu, podczas prywatnego lotu z Nowego Jorku do Los Angeles. Samolot awaryjnie lądował w Nevadzie. Nikt inny nie odniósł poważniejszych obrażeń, tylko on. Od tego czasu Wiktor po prostu zamknął się w sobie. Nieoczekiwana prośba pojawiła się trzeciego dnia. Był poranek. Wiktor spojrzał jej w oczy, poważne i napięte. Potrzebuję dziś pomocy w łazience. Moja pielęgniarka nie przyjdzie. Głos mu się łamał, jakby ta prośba kosztowała go więcej niż tylko dumę. Elżbieta wzięła głęboki oddech i skinęła głową. W końcu to była jego praca, nawet jeśli wiązało się to z niezręczną intymnością. Ale gdy otworzył drzwi łazienki, coś przeszyło go dreszczem. Na zlewie leżała koperta, na której drżącymi literami było napisane jego imię. Otworzyła je drżącymi rękami. W środku notatka: jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że zostałeś sam. Potrzebuję pomocy, ale nie tylko z moim ciałem.
Obok notatki znajdowało się stare zdjęcie Wiktora uśmiechającego się obok rudowłosej nastolatki. Oboje stali na Times Square i uśmiechali się do kamery. Na odwrocie zdjęcia data, 24 marca 2018 roku. To była wskazówka, ale do czego? Odwróciła się do niego, który czekał z wpatrzonym wzrokiem, jakby oceniając jej reakcję. Możesz mi zaufać, powiedziała, choć nie wiedziała dokładnie, w co się pakuje. W kolejnych tygodniach ich relacja ewoluowała. Nie jako kochankowie, ani jako szef i pracownik. Między nimi panowała dziwna, cicha współpraca. Wieczorami rozmawiali o książkach i filmach. Wiktor miał błyskotliwy umysł i ostre poczucie humoru. Ale ani razu nie poruszył tematu wypadku, zdjęcia ani notatki. Aż pewnego poranka, podczas sprzątania biblioteki, Elżbieta natknęła się na stary sejf wbudowany w ścianę, pełen książek w twardych okładkach. Kod? Data wykonania zdjęcia. To, co znajdowało się w sejfie, mogło wszystko zmienić. Spoconymi dłońmi i bijącym sercem Elżbieta przekręcała cyfry na antycznym sejfie wbudowanym w tylną część regału na książki. 2-4 0 3-1-8 usłyszał cichy trzask. Zardzewiałe żelazo ustąpiło ze skrzypieniem. W środku znajdował się mały dyktafon, koperta z dokumentami i złota broszka w kształcie orła z łacińskim napisem In tenebris, veritas, w ciemności prawda. Asystentka zawahała się na moment, ale coś w niej podpowiadało, że to odkrycie było jednym z powodów, dla których została zatrudniona. Elżbieta włączyła dyktafon. W cichym pokoju rozległ się chrapliwy, młody głos Wiktora. Jeśli tego słuchasz, mogę być martwy albo siedzieć w więzieniu. Moje prawdziwe imię to nie Wiktor Zieliński. Urodziłem się jako Julian Nowak. Katastrofa samolotu nie była wypadkiem. Ktoś chciał mnie uciszyć. A jedyny dowód, który pozostał, jest teraz w twoim posiadaniu. Asystentka cofnęła się o krok, a krew odpłynęła jej z twarzy. Cały obraz, jaki zbudowała sobie o swoim szefie, rozpadł się w ciągu kilku sekund. Drżącymi rękami otworzyła kopertę. W środku znajdowały się kopie wyciągów bankowych, ręcznie pisane listy i umowa z firmą Blackwood Pharmaceuticals z siedzibą w Chicago. Na marginesie znajdowały się notatki, testy na ludziach, przekupstwo FDA, ukrywanie zgonów w trakcie badań. Każde słowo zdawało się krzyczeć o korupcji i niebezpieczeństwie. To było coś więcej niż tylko smutna historia milionera na wózku inwalidzkim, to było szokujące. Następnego ranka weszła do jego pokoju, nie wiedząc dokładnie, co powiedzieć. Ale Wiktor, a raczej Julian, był spokojniejszy niż kiedykolwiek. Jego szare oczy spotkały się z jej wzrokiem z ponurym spokojem. Otworzyłeś, prawda? Elżbieta skinęła głową. Więc teraz rozumiesz, dlaczego potrzebowałem kogoś z zewnątrz. Kogoś bez powiązań, bez strachu. Ledwo mogła oddychać.
Chcesz, żebym to zgłosił? Nie. Chcę, żebyś dowiedział się, kto pierwszy próbował mnie zabić. Wiktor wyjaśnił wszystko fragmentarycznie. Zanim zaczął poruszać się na wózku inwalidzkim, był głównym udziałowcem Blackwood. Zbyt późno odkrył, że jego majątek pochodził z nielegalnych testów w biednych krajach, fałszowania wyników i wprowadzania leków na rynek bez zgody króla. Gdy zagroził, że zgłosi sprawę, uległ wypadkowi. Dyrektorzy firmy twierdzili, że był niezrównoważony psychicznie i do dziś trzymali wszystkich w ryzach za pomocą szantażu, pieniędzy i strachu. Dlaczego mi zaufałeś? Zapytała. Spojrzał na nią z dawnym bólem w oczach. Bo nie patrzysz na mnie z litością. I bo przypominasz mi kogoś, kogo straciłam. Elżbieta poczuła gulę w gardle. Kto? Odwrócił wzrok. Mój syn. Chłopiec ze zdjęcia. Zniknął tuż przed wypadkiem. Nikt nie zbadał sprawy. Nikogo to nie obchodziło. Jakby nigdy nie istniał. Po raz pierwszy odkąd go poznał, Wiktor zapłakał. Bezgłośnie. Następne kilka dni spędziła na zbieraniu informacji na temat Blackwood, jego reżyserów i domniemanego zaginięcia syna Wiktora. Ale im głębiej kopała, tym bardziej się bała. Osoby mające związek ze sprawą zmarły śmiercią naturalną. Świadkowie umilkli. Firma była nietykalna, chroniona przez osobistości publiczne, sędziów i policję. To było jak próba zburzenia zamku łyżką. Ale coś w środku Elżbiety się zmieniło. Nie miała zamiaru się wycofać. Szóstej nocy od momentu odkrycia Elżbietę zaskoczyło dyskretne pukanie do drzwi wejściowych rezydencji. To nie była pielęgniarka. Brak dostaw. Wsunięto kopertę pod drzwi, bez żadnego dźwięku, bez kroków, bez żadnego wyjaśnienia. W środku tylko jedna kartka. Jeśli będziesz kontynuował, nie dożyjesz końca. Zagrożenie było jasne. Ale w dolnym rogu znajdowało się coś jeszcze bardziej niepokojącego, zdjęcie jego młodszego brata, który mieszkał w Bostonie. Ktoś ingerował w jego życie osobiste. Pobiegła do Wiktora. Zamknął oczy, jakby się tego spodziewał. Wiedzą, że jesteś zamieszany. Teraz albo skończymy to, co ja zacząłem, albo znikniesz jak wszyscy inni. Wybór stał przed nią. Uciekaj i udawaj, że nic się nie stało lub zanurz się w sieci kłamstw, sekretów i niebezpieczeństw. Ale zanim zdążył odpowiedzieć, zadzwonił telefon stacjonarny. Ona odpowiedziała. Niski męski głos europejskim akcentem powiedział po prostu: znaleźliśmy chłopca. Ale on nie jest tym, za kogo go uważasz.
Telefon wypadł Elżbiecie z rąk i uderzył o marmurową podłogę, jakby chciał ją obudzić z koszmaru. Głos po drugiej stronie był zimny, wyrachowany, a jednocześnie niósł ze sobą dziwną satysfakcję. Znaleźliśmy chłopca, te słowa rozbrzmiewały w jego umyśle niczym bęben w ciszy wczesnego poranka. Czy syn Wiktora żył? A co oznaczało stwierdzenie, on nie jest tym, za kogo go uważasz? Całe jego ciało się trzęsło. Pobiegła na górę do pokoju Wiktora. Nadal nie spał, jakby wiedział, że właśnie wydarzyło się coś strasznego. Zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, zapytał, zadzwonili, prawda? Elżbieta skinęła głową. Powiedzieli, że znaleźli twojego syna. Ale coś było nie tak, głos wydawał się sprawiać jej przyjemność wypowiadanie go. Wiktor zbladł, a jego wzrok utkwił w suficie. Jeśli znaleźli mojego syna, to go wykorzystali. Obrócili go? Elżbieta nie zrozumiała. Zmienili się? Co masz na myśli? Wziął głęboki oddech, próbując zachować spokój. Testowali leki na manipulację poznawczą, substancje, które wymazują wspomnienia i wszczepiają posłuszeństwo. Dowiedziałem się, ponieważ stosowali je na żołnierzach ulicznych na Bliskim Wschodzie. Jeśli zrobili to mojemu synowi, może nawet nie pamięta, kim jest. Albo co gorsza, może pamięta i jest uwięziony w ciele, którego nie może kontrolować. Słowa te spadły na Elżbietę niczym cegły. Misja stała się teraz jeszcze bardziej delikatna. Nie tylko chodziło o zdemaskowanie Blackwooda, ale także o uratowanie człowieka, który mógł już nie wiedzieć, kim on jest. Nie potrafiła stłumić strachu, ale jednocześnie w jej wnętrzu rozkwitło coś nowego, surowa odwaga zrodzona z oburzenia. Co będziemy robić? Wiktor zawahał się. Jest ktoś w Atlancie. Była badaczka Blackwood. Uciekła lata temu. Jeśli ktokolwiek wie, gdzie jest mój syn, to właśnie ona. Następnego dnia Elżbieta pojechała wynajętym samochodem do Atlanty. Miał przy sobie stare zdjęcie chłopca, złotą broszkę i ręcznie napisany list od Wiktora. Ufał jej bardziej niż jakiemukolwiek prawnikowi, krewnemu czy profesjonaliście. Poszukiwana przez niego kobieta nazywała się Natalia Gajewska i była polską naukowczynią, którą uznano za zmarłą po tajemniczym pożarze w jej laboratorium. Jednak plotki wskazywały, że mieszkała w ukryciu w okolicach Stone Mountain. Podróż była pełna napięcia. Za każdym razem, gdy samochód jechał za nią przez dłuższy czas, Elżbieta zastanawiała się, czy ktoś ją obserwuje. Trzeciej nocy, już wyczerpana, dotarła do odosobnionej chaty w środku lasu, o czym świadczył kontakt, jaki wciąż miał Wiktor. Zapukał do drzwi niepewnie. Kobieta o zniszczonej przez pogodę twarzy i przerażonych oczach otworzyła drzwi, trzymając w rękach strzelbę. Kto cię tu przysłał? Julian Nowak. Powiedział, że tylko ty możesz mi pomóc. Oczy Natalii rozszerzyły się. Upuścił broń na podłogę i zakrył usta dłońmi.
Julian żyje? Myślałam, on jest na wózku inwalidzkim. Ale żyje. I potrzebuje ciebie. Kropka. Kobieta zmusiła ją do wejścia. Kabina była prosta, ale pełna folderów, słoików, porozrzucanych papierów i wycinków z gazet. Próbowali mnie zabić. Tak jak próbowali zabić jego. Dowiedziałem się, że wykorzystywali dzieci w schroniskach i adoptowali je do tajnych badań klinicznych. Niektóre udało mi się zdobyć. Inne zniknęły. Elżbieta pokazała zdjęcie syna Wiktora. Natalia wzięła ją drżącymi rękami. On, tak, pamiętam. Został zabrany do ośrodka w Arizonie. Ale zmieniono mu imię. Dali mu nową przeszłość. Może nową twarz. Tak wymazują ludzi. Krew zastygła w żyłach Elżbiety. Czy możesz go do niego zaprowadzić? Natalia zawahała się. Może, ale to nie będzie łatwe. I musisz wiedzieć, chłopak może już nie być chłopcem. Teraz może być twoim wrogiem. Elżbieta wyruszyła o świcie w towarzystwie byłego naukowca. Udali się do Arizony, podążając starymi tropami i tajnymi kontaktami. Podróż była długa i niebezpieczna, ale obie kobiety miały coś wspólnego: stary ból i chęć naprawienia czegoś, co świat zniszczył. Jednak gdy przekroczyli granicę Nowego Meksyku, zaczął ich śledzić czarny samochód. Elżbieta spojrzała w lusterko wsteczne i mruknęła, czując, że serce jej się kraje. Myślę, że to oni nas pierwsi znaleźli. Niebo nad Arizoną nabrało pomarańczowego odcienia, gdy Elżbieta zacisnęła dłonie na kierownicy, próbując zachować spokój. Czarny samochód nadal był za nimi, w niewygodnej odległości. Nie przyspieszaj, powiedziała Natalia cichym, ale stanowczym głosem. Oni chcą, żebyś biegł. Jeśli przyspieszysz, będą mieli powód, żeby działać. Musimy być duchami. Ale duchy nie oblewają się zimnym potem i nie czują, jak serce wali im w gardle, pomyślała Elżbieta, próbując nie odrywać wzroku od drogi. Skręcili w boczną drogę prowadzącą do niemal zapomnianej wioski o nazwie Chloride, gdzie, jak sądziła Natalia, ukrywał się pod fałszywą tożsamością jeden z byłych opiekunów ośrodka eksperymentalnego. Dodała, że mężczyzna okazał skruchę i uciekł, zabierając ze sobą tajne dokumenty. Gdyby żył, mógłby potwierdzić, gdzie jest syn Wiktora. Ale czarny samochód nie skręcił. Napięcie rosło z każdym zakrętem, aż Natalia wskazała, tam. Skręć w lewo, teraz. Elżbieta gwałtownie skręciła kierownicą, wjeżdżając na wąską, gruntową drogę między kaktusami i skałami. Samochód jadący za nim zawahał się przez sekundę, zanim ruszył dalej. Musimy się ukryć, powiedziała Natalia, inaczej nie będziemy mieli szansy dotrzeć do bramy.
Kilka metrów dalej znaleźli starą, opuszczoną stację pomp. Elżbieta zaparkowała za betonową konstrukcją i wyłączyła samochód. Oboje kucali, ledwo oddychając. Kilka minut później usłyszeli ryk przejeżdżającego obok wrogiego silnika. Oboje spojrzeli na siebie, niepewni, czy to ulga, czy po prostu odroczenie sprawy. Dlaczego myślisz, że nas ścigają? Zapytała Elżbieta. Natalia spojrzała w niebo, jakby szukała odpowiedzi wśród pustynnych chmur. Bo jeśli dowiedzą się, że żyjemy i jesteśmy razem, wszystko, co zrobiliśmy, aby ukryć dowody, obróci się w pył. A boją się, że pył obróci się w ogień. Wziął z tylnego siedzenia małą teczkę. Te dokumenty są jak dynamit. Gdy w końcu dotarli do domu, w którym mieszkał były pracownik, zapadła już noc. To była zrujnowana posiadłość, otoczona rozpadającymi się płotami i niezręczną ciszą. Natalia zapukała pięścią do drzwi 3 razy. Nic. A potem jeszcze 2. Metaliczny dźwięk dochodzący ze środka. Wtedy drzwi lekko się uchyliły. Pojawił się chudy mężczyzna z zapadniętymi oczami i rzadką brodą z latarnią. Natalia? Mruknął. Skinęła głową. Ona wciąż żyje. Więc naprawdę zawiedli. Mężczyzna nazywał się Marek Stolarz. Był kierownikiem technicznym w laboratorium, do którego zabrano syna Wiktora. W swoim ciemnym za domu wyznał, że wiele lat temu próbował zgłosić nadużycie ze strony Blackwooda. Nikt nie słuchał. Więc ukradłem wszystko, co mogłem i uciekłem. Wymazywali tożsamości. Przeprogramowywali dzieci. Niektórzy zamieniali się w zabójców. Inni, po prostu szkielety z fałszywymi uśmiechami. Twój chłopak był jednym z tych, którzy się bronili. Co masz na myśli? Zapytała przestraszona Elżbieta. Marek spojrzał na nią z żalem. Zbuntował się. Nie zaakceptowali tego. Zrobili coś głębszego. Włożyli kod do jego umysłu. Jeśli próbowali go obudzić, załamywał się. Ale był błąd. Uciekł. Od tamtej pory nikt nie był w stanie go namierzyć. Ale wiem, gdzie jest. Wyciągnął zmiętą kartkę papieru ze współrzędnymi. Północna Kalifornia. Żyje w izolacji. Ale musisz być ostrożny. On może cię nie rozpoznać. W drodze powrotnej Elżbieta spojrzała na mapę, jakby chciała przewidzieć, co tam znajdzie. Każdy krok bliżej celu wydawał się coraz bardziej niepewny. Natalia, siedząc na fotelu pasażera, drżącymi rękami ponownie przeczytała akta. Jest coś, o czym ci nie powiedziałem, powiedział po długiej ciszy.
Kiedy uciekł, zabrał ze sobą coś. Pendrive. Wiedział, że to ważne. Ale, jeśli go ma, mogą nie tylko chcieć go uciszyć, mogą chcieć go zabić. Słowa te odbiły się echem w głowie Elżbiety niczym stłumiony grzmot. Nie chodziło im tylko o wspomnienia i dokumenty. Szukali dowodów. Dowody, które mogą zniszczyć jedną z najpotężniejszych korporacji w Stanach Zjednoczonych. Gdyby chłopiec, teraz już mężczyzna, żył nadal, nie byłby po prostu zaginionym synem Wiktora. To byłby kluczowy element do upadku całego imperium. A wszyscy, którzy o tym wiedzieli, narażali się na ryzyko, że nigdy więcej nie zobaczą wschodu słońca. Droga do północnej Kalifornii była cicha, kręta i spowita mgłą. Elżbieta czuła, że każdy pokonany kilometr był jak przekraczanie warstwy przeszłości, która chciała o niej zapomnieć. Natalia spała na fotelu pasażera, wyczerpana, ale mocno trzymająca dokumenty w dłoni, jakby ich wypuszczenie mogło oznaczać utratę wszystkiego. O świcie dotarli w wskazane przez Marka miejsce, dolinę otoczoną górami, z domami oddalonymi od siebie i gęstymi lasami dookoła. Pośrodku polanki stała prosta, ale dobrze utrzymana drewniana chata. Samochód zatrzymał się i Elżbieta wysiadła, czując, jak jej serce bije w rytmie jej kroków. Podeszła do ganku, zawahała się przez sekundę i zapukała do drzwi. Nie było żadnej odpowiedzi. Zapukała ponownie. Ze środka dobiegł niski dźwięk. Klamka drzwi obracała się powoli. I tam był. Wysoki mężczyzna z potarganymi, ciemnymi włosami, szarymi oczami i nieobecnym wyrazem twarzy. Spojrzał na nią tak, jakby próbował rozszyfrować coś, co w nim samym kryło się. Damian? Głos Elżbiety załamał się. Mężczyzna zamrugał, zdezorientowany. Natalia podeszła bliżej, obserwując każdy jego ruch. Czy nas poznajesz? Zapytał cicho. Zmrużył oczy. Chwila absolutnej ciszy. A potem błysk. Ty, wymamrotał, kobieto na wózku inwalidzkim, wyniosłaś mnie z podwórka, kiedy upadłem. To była prawda. Elżbieta to zapamiętała. Zaczynał sobie przypominać. Podbiegła i mocno go przytuliła, jakby ten gest mógł rozpuścić lata. Zanim jednak zdążyli świętować, usłyszeli dźwięk helikopterów na niebie. Oczy Damiana rozszerzyły się. Śledzili mnie, przez ciebie. Kropka. Natalia otworzyła plecak i podała mu pendrive'a. Czy nadal masz oryginał? Zapytał. Damian skinął głową. Zakopałem go za domem. Ale ten jest drugi. Ten z kodem. Elżbieta nie rozumiała, ale Natalia wiedziała, to był klucz do ujawnienia wszystkiego. Kody transferu tożsamości, dowody nielegalnych eksperymentów, płatności na rzecz polityków. Pobiegli do lasu. Damian prowadził ich między drzewami, jakby znał każdy kamień i każdy pień.
Zatrzymali się przed zakamuflowanym schronieniem zbudowanym z bali i liści. Wewnątrz Natalia podłączyła pendrive'a do małego laptopa z sygnałem satelitarnym. Jeśli uda nam się to przekazać na serwery prasy śledczej, z którymi się kontaktowałem przed moim zniknięciem, będzie to koniec Blackwood. I zaskoczyło. Rozpoczęto przesyłanie plików. Śmigłowce przelatywały teraz bezpośrednio nad nimi. Ale było już za późno. Zgłoszenie zostało zakończone. I w ciągu kilku minut świat zaczął się zmieniać. Nagłówki ukazały się w gazetach międzynarodowych. Blackwood Corporation przeprowadzała nielegalne eksperymenty na dzieciach. Wyciekłe dokumenty wskazują na spisek wart miliardy dolarów. W mediach wybuchła burza. FBI otoczyło siedzibę firmy. Rozpoczęły się aresztowania. Ludzie, których uciszano, zaczęli zabierać głos. I w końcu Damian był wolny. Nie mając już gdzie się ukryć, trójka bohaterów wróciła do Chicago. Sądy uznały ich za sygnalistów. Natalia została zaproszona do złożenia zeznań przed Senatem. Damian, korzystając ze wsparcia psychologicznego, rozpoczął podróż w celu odzyskania swojej tożsamości, teraz z nowym imieniem, ale ze swoją historią. Elżbieta po raz pierwszy od lat pozwoliła sobie na uśmiech bez strachu. Otrzymał $1 000 000 odszkodowania za ciszę, której nie chciał sprzedać. Za pieniądze otworzył klinikę rehabilitacyjną dla ofiar ciężkich urazów i nazwał ją Domem Jasności. W dniu otwarcia kliniki Damian przybył z prezentem w rękach. Była to ramka z ostatnim zdjęciem Wiktora, na którym widniał napis po polsku: Nigdy nie przestawaj uderza. Nigdy nie przestawaj walczyć. Płakała Elżbieta, czule trzymając ramę. Po raz pierwszy poczułem, że zrobiłem coś wartego więcej niż wszystkie pieniądze Wiktora. Odbudowała życie, prawdę i nadzieję dla wielu. Tej nocy, gdy niebo nad Chicago rozbłysło gwiazdami, Elżbieta siedziała przy oknie swojej sypialni i patrzyła na światła miasta. Natalia czytała książkę niedaleko. Damian grał na pianinie w salonie, śpiewając delikatną, niemal znajomą melodię. Wszystko zaczęło się od intymnej prośby w łazience. I skończyło się wolnością, sprawiedliwością i miłością. Bo nawet wtedy, gdy świat zdawał się walić, ona nie przestała wierzyć, że prawda nadal może zwyciężyć.